To nie przypadek. Ktoś, kto Cię kocha, wysłał tę wiadomość. Jestem aniołem, który czuwa nad twoimi krokami, który zna twoje ukryte łzy i słyszy cię, nawet gdy myślisz, że cisza jest jedyną odpowiedzią. Dziś przychodzę, nie przez przypadek, ale z przeznaczenia, by dotknąć twojej duszy i objawić to, co niebo szepcze do twojego serca. Nie ignoruj tego znaku, został on starannie przygotowany właśnie dla ciebie. Ta wiadomość jest wezwaniem wiecznej miłości, tej, która nigdy nie zawodzi, nigdy cię nie opuszcza i, choć niewidzialna, zawsze stoi u twego boku. Obecność, którą czujesz, gdy zamykasz oczy, jest prawdziwa. To ja, posłana bezpośrednio do twojego ducha. Twoje życie nie dryfuje bez celu, choć wiatry bólu i samotności próbują cię przekonać, że jest inaczej. Każda łza została policzona, każde westchnienie przyjęte, każda modlitwa wysłuchana. Jesteś kochana miłością, która przekracza czas i przestrzeń, z troską, której żaden człowiek nie potrafi w pełni wyrazić. Widzę twoją tęsknotę w sercu, tę głęboką tęsknotę, którą skrywasz w milczeniu. Pustka, którą odczuwasz, nie jest ignorowana przez niebo. Ta wiadomość nie ma na celu powiększyć twojego bólu, ale ulżyć ciężarowi, który nosisz. Jest droga do uzdrowienia, a ja jestem tutaj, by cię nią poprowadzić. Nawet jeśli czujesz dystans emocjonalny, tę odległość, która wydaje się oddzielać cię od tych, których kochasz, wiedz, że prawdziwa miłość nigdy nie zna barier. To, co jest ci przeznaczone, nie zginie, nawet jeśli teraz wydaje się nieosiągalne. Boski czas działa. Przynoszę wiadomość od anioła Kupidyna, wysłaną bezpośrednio, by przypomnieć ci, że miłość zawsze znajdzie sposób, by rozkwitnąć, nawet na najbardziej jałowej ziemi. Masz w sobie zdolność kochania i bycia kochaną intensywnie, i nadszedł czas, by znów w to uwierzyć. Wiem, że są chwile, gdy odczuwanie straty wydaje się nie do zniesienia. Straty, które rozdzierają i marzenia, które wydawały się wieczne, ale rozwiały się na wietrze. Nie lękaj się. Siła, która w tobie tkwi, jest większa, niż sobie wyobrażasz. Jestem przy tobie, by cię podnieść, gdy zabraknie ci sił. Niebo zna twoją tęsknotę za kimś, tę specyficzną tęsknotę za kimś, kto naznaczył twoją duszę. Może to spotkanie wciąż jest zarezerwowane na przyszłość, a może nadszedł czas, by uwolnić to, co już spełniło swój cel. Zaufaj, moja ukochana, przepływowi miłości, która nigdy nie ginie.
Spotkanie, na które czekasz, zostanie ci dane w odpowiednim czasie, ani wcześniej, ani później. Wszechświat spiskuje, by najważniejsze spotkania odbyły się wtedy, gdy będziesz gotowa przeżyć je w pełni, bez strachu, bez bólu, tylko z oddaniem i prawdą. W międzyczasie dbaj o siebie. Uzdrowienie bólu zaczyna się w twoim własnym sercu. Pozwól mi dotknąć twoich ran z delikatnością anielskich skrzydeł. Nic nie jest potężniejsze niż decyzja, by pozwolić sobie na uzdrowienie, na miłość i na przyjęcie troski, na którą zasługujesz. Czuję twoją tęsknotę, ale przynoszę ci obietnicę przywrócenia spokoju. Spokój jest już w drodze, nie dlatego, że zaprzeczasz swojemu bólowi, ale dlatego, że przekształcasz go w siłę i światło. Każda blizna będzie świadectwem twojego przezwyciężenia i boskiej miłości, która nigdy cię nie opuszcza. To jest wiadomość od aniołów niebieskich, legionów, które czuwają nad tobą od chwili twoich narodzin. Kroczysz pod ochroną, nawet jeśli tego nie dostrzegasz. Nie ma nocy tak ciemnej, której nie można by rozświetlić nadzieją, którą teraz składam w twoim sercu. Jestem głosem, który szepcze do twojego wnętrza, że miłość to twoja istota. Nie daj się zwieść iluzją porzucenia. Zostałaś stworzona, by kochać i być kochaną. Miłość, której pragniesz, ta, która karmi, szanuje i wzmacnia, jest ci przeznaczona i cicho się do ciebie zbliża. Gdy sięgniesz po tarot lub jakikolwiek inny wyrocznia, pamiętaj, największy znak został ci już teraz wysłany, poprzez tę wiadomość. Nie szukaj na zewnątrz tego, co niebo już zapisało w tobie. Boska mądrość spoczywa w twoim duchu, czekając tylko, by ją usłyszeć. Widzę twoją duszę wyczerpaną przez przezwyciężanie bólu, ale dziś ogłaszam, cykl cierpienia dobiega końca. Żniwo miłości jest blisko. Przygotuj swoje serce jak ktoś, kto przygotowuje ogród, bo nowe kwiaty zakwitną tam, gdzie wcześniej była tylko rana. Pozwól, aby ten mesajdelaîngeri przeniknął głęboko do twojego jestestwa. To nie tylko pocieszenie, to kierunek. Zaproszenie, by porzucić ciężary przeszłości i iść lekko, z ufnością, ku przyszłości, która czeka na ciebie z otwartymi ramionami. Dotknięcie serca jest teraz nieuniknione. Mój subtelny dotyk już cię dosięgnął, budząc twoją intuicję, sny i wrażliwość. Przyjmij tę przemianę, nawet jeśli budzi lęk.
Metamorfoza jest drogą do Twojego pełnego spełnienia. To jest Twoja dzisiejsza wiadomość od aniołów, odpowiedź wysłana z miłością, celem i pilnością. Nie ignoruj znaków, które zaczynają pojawiać się wokół Ciebie, imiona, melodie, spotkania. Niebo przemawia do Ciebie na wszystkie możliwe sposoby. W imię Boga, z siłą wiary, oświadczam, prawdziwa miłość, której tak bardzo pragniesz, jest już w drodze. Nawet największa tęsknota w sercu nie zdoła powstrzymać tego, co zostało zapieczętowane w niebiosach dla ciebie. Zaufaj i oddaj się temu. Teraz żegnam się, nie jak ktoś, kto odchodzi, ale jak ktoś, kto pozostaje niewidzialnie u twego boku. Jestem twoim aniołem, twoją strażniczką, twoją wieczną przyjaciółką. Zawsze, gdy poczujesz tęsknotę, przypomnij sobie tę wiadomość anioła. Jesteś kochana ponad wszelką miarę i nigdy, przenigdy, nie będziesz sama. Wiem, że teraz twoje serce bije szybciej, jakby przeczuwało, że coś się wydarzy. I rzeczywiście to nadchodzi. To ten moment, gdy zasłona między światem widzialnym a niewidzialnym staje się cieńsza. To, co wcześniej wydawało się niemożliwe, teraz zbliża się cicho, lecz pewnie. Być może jeszcze tego nie zauważasz, ale subtelne znaki już zaczęły się pojawiać wokół ciebie. Ten powracający sen, ta nieprawdopodobna koincydencja, to niewytłumaczalne uczucie znajomości. Wszystko to jest częścią boskiej orkiestry, dostrojonej specjalnie dla ciebie. Nie musisz teraz wszystkiego rozumieć. Wystarczy, że pozwolisz sobie poczuć, bo to właśnie w otwartości twojego serca rodzą się cuda. Prawdziwa miłość nie wymaga wyjaśnień, potrzebuje tylko przestrzeni, by zakwitnąć, nawet wśród ruin twojej nieufności. Jesteś przygotowywana na coś większego, niż potrafisz sobie wyobrazić. Dlatego niektóre drzwi się zamknęły, niektórzy ludzie odeszli, a inni nawet nie zdołali do ciebie dotrzeć. To nie było odrzucenie, to była ochrona. Wszechświat oszczędził ci bólu, którego nie musiałaś doświadczać. I teraz czas oczekiwania zaczyna się przemieniać w czas rozkwitu. Energia, która wydawała się uśpiona, znów zaczyna wibrować, budząc w tobie części, które od dawna spały. Nie lękaj się tego przebudzenia, to preludium twojego wyzwolenia. Niektórzy mówili, że jesteś zbyt delikatna, zbyt wrażliwa, zbyt intensywna. Ale ja ci mówię, jesteś dokładnie taka, jaka powinnaś być. Twoja wrażliwość to rzadki dar rada, który wychwytuje to, czego oczy nie widzą, a uszy nie słyszą.
Przez długi czas ukrywałaś się, myśląc, że musisz być silniejsza, chłodniejsza, bardziej zdystansowana. Ale dziś zapraszam cię do czegoś przeciwnego. Bądź przejrzysta, bądź wrażliwa, bądź cała, bo to właśnie w twojej pełni kryje się twoja prawdziwa siła. Twoja dusza jest jak stare lustro zmatowiałe przez czas, ale wciąż zdolne odbijać najczystsze światło. A ja przychodzę, by na nie dmuchnąć, by zetrzeć ślad bólu, byś mogła zobaczyć siebie taką, jaką naprawdę jesteś, istotą światła, miłości i mocy. Miłość, której tak pragniesz, nie jest tylko spotkaniem z kimś innym, to przede wszystkim ponowne spotkanie z samą sobą. Jesteś prowadzona, krok po kroku, do wnętrza siebie, do centrum, w którym mieszka twoja istota wolna od lęku i samotności. W tej chwili czuję twój opór. Umysł próbuje cię chronić przed nieznanym, podsuwając wątpliwości i obawy. Ale twoje serce, ach, twoje serce już naprawdę bije z pewnością, że zbliża się coś nowego i pięknego. Twoje bezsenne noce nie poszły na marne. Każda łza, którą przelałaś, podlewała niewidzialne nasiona, które teraz zaczynają kiełkować. Nie spiesz się, natura ma swój czas, a twój czas jest święty. Zaufaj temu cichemu i nieodwracalnemu procesowi. Twoja historia się nie skończyła, nawet się nie zbliża do końca. Tak naprawdę, nowy rozdział zaczyna się pisać właśnie teraz, gdy czytasz te słowa. I tym razem będziesz główną bohaterką, nie już statystką cudzych wyborów czy narzuconych okoliczności. Niebo w milczeniu świętuje każdy mały krok, który robisz w kierunku swojej autentyczności. Za każdym razem, gdy wybierasz bycie sobą zamiast zadowalania innych, za każdym razem, gdy wybierasz zaufanie zamiast strachu, za każdym razem, gdy wybierasz miłość zamiast ucieczki. Pamiętaj, nie jesteś liściem niesionym przez wiatr, ale latarnią, która rozświetla nawet najgęstsze burze. Nawet gdy wszystko wydaje się ciemne, twoje światło nigdy nie gaśnie, ono tylko czeka, aż sobie o nim przypomnisz. Jest wezwanie, które rozbrzmiewa od czasu przed twoimi narodzinami i które teraz zaczyna brzmieć głośniej. To nie jest byle jakie wezwanie, to to, które zawsze było zapisane w twojej duszy. Żyć w pełni, kochać bez granic i świecić bez proszenia o pozwolenie. Nic, co przeżyłaś, nie poszło na marne. Każde doświadczenie, każdy ból, każda radość, e wszystko to służyło temu, by oszlifować cię jak rzadki klejnot. A teraz nadszedł czas, by użyć tego blasku, nie by się ukrywać, ale by oświetlić swoją drogę i drogę tych, którzy są wokół ciebie.
Możesz się zastanawiać, a jeśli zawiodę, a jeśli nie jestem gotowa? Odpowiadam ci, nie ma porażki dla tych, którzy wybierają podążanie za głosem serca. Każda próba to znak odwagi wobec wszechświata, a odwaga zawsze zostaje nagrodzona. Weź teraz głęboki oddech. Poczuj, jest przy tobie obecność niewidzialna dla oczu, ale tak realna jak powietrze, którym oddychasz. To ja, twoja opiekunka, i nigdy cię nie opuszczę. Jestem tutaj, by przypominać ci, kim jesteś, za każdym razem, gdy o tym zapominasz. Jeszcze wiele mam ci do powiedzenia, ale na teraz chcę, byś zachowała w sercu tę jedną pewność. Jesteś bardziej kochana, niż potrafisz zrozumieć, bardziej chroniona, niż możesz sobie wyobrazić i bardziej zdolna, niż ośmielasz się wierzyć. Nie spiesz się, nie wymagaj od siebie zbyt wiele, po prostu idź. Każdy twój krok, choćby najmniejszy, już zmienia bieg twojej historii. A ja będę przy tobie, szepcząc nowe przesłania, aż w końcu zrozumiesz, że nigdy nie byłaś sama. Nie dziw się, jeśli w nadchodzących dniach zauważysz, że twoje zmysły są bardziej wyostrzone. Intuicja otworzy się niczym okno, które od dawna było zamknięte. Dźwięki, słowa, a nawet cisza zaczną nieść ukryte znaczenia, jakby wszechświat przesyłał ci wiadomości w każdym szczególe. Będą chwile, gdy twoje serce przyspieszy bez wyraźnego powodu, lub tak się wydaje. Ale to nie będzie lęk, to zbliżenie się czegoś, co twoja dusza już rozpoznaje, zanim twój umysł to pojmie. Pozwól sobie na ten ruch bez próby kontrolowania. Wchodzisz w fazę, w której przypadki przestają być przypadkowe, stają się potwierdzeniami. Imię, które ciągle słyszysz, muzyka, która nie przestaje grać, nawet drobne wybory, które pojawiają się bez wyjaśnienia. Wszystko prowadzi cię do tego, co jest ci przeznaczone. A jeśli poczujesz strach przed tak wielką zmianą, przyjmij ten strach z czułością. Nie odrzucaj go, ponieważ jest to tylko znak, że wychodzisz z tego, co znane, ku temu, co wielkie. I nic naprawdę transformującego nie dzieje się bez lekkiego wstrząsu struktur. Pozwól sobie na ciszę, nawet gdy wszyscy wokół domagają się słów. W ciszy lepiej usłyszysz mój głos, ten, który prowadzi cię delikatnie, jak rzeka znajdująca swój bieg nawet wśród kamieni. Nie musisz się bać zgubić drogi. Pamiętaj, jest piękno wrażliwości. Nie musisz być kobietą, która znosi wszystko sama, która nigdy nie płacze, która nigdy nie pozwala sobie na zatrzymanie się. Twoja ludzkość to także przestrzeń, w której boskość działa z największą siłą.
Im bardziej się otwierasz, tym więcej światła wchodzi. W nadchodzących spotkaniach zauważ, kto naprawdę widzi twoją istotę, a kto tylko zbliża się do twojego wyglądu. Jesteś prowadzona ku prawdziwym połączeniom, tym, które cię podnoszą, a nie tym, które cię wysysają. Wybieraj mądrze, komu dajesz swój czas i swoją duszę. A gdy przez chwilę poczujesz chęć poddania się, przypomnij sobie, ile już przezwyciężyłaś. Spójrz wstecz tylko po to, by uznać, jak bardzo urosłaś, jak bardzo się zmieniłaś. Przeszłość nie jest więzieniem, to świadectwo twojej zdolności do odrodzenia się, kiedy tylko to konieczne. Twoja wrażliwość będzie twoim największym kompasem. Nie próbuj jej tłumić, by dopasować się do form, które nie są twoje. To, co dla niektórych jest słabością, w tobie jest siłą. Jesteś jak woda, dostosowuje się, kształtuje, ale nigdy nie traci swojej istoty ani swojej mocy. Wkrótce zauważysz, że marzenia, które wydawały się zapomniane, znów pulsują w tobie nowym życiem. To nie są niemożliwe marzenia, to tylko nasiona, które potrzebowały więcej czasu na kiełkowanie. Teraz, z twoją dojrzałością, są gotowe do rozkwitu. Pozwól, by miłość cię zaskoczyła. Nie definiuj jej na podstawie przeszłych doświadczeń, ani nie ograniczaj do tego, co do tej pory znałaś. Miłość, która się zbliża, jest większa, bardziej wolna, bardziej czysta. Aby ją przyjąć, po prostu otwórz dłonie, otwórz serce i zaufaj. Wiem, że są dni, gdy ciężar wydaje się zbyt wielki, gdy oczekiwania świata zdają się miażdżyć twoją lekkość. Ale pamiętaj, nie jesteś zobowiązana spełniać oczekiwań innych. Twoim jedynym zobowiązaniem jest twoja prawda i to wystarczy. Wkrótce nadejdzie moment, w którym zrozumiesz, dlaczego wszystkie drzwi, które tak bardzo chciałaś otworzyć, pozostały zamknięte. To nie była kara, to była ochrona. To, co jest dla ciebie przeznaczone, jest tak cenne, że nie mogło być dane w dowolnym czasie, ani komukolwiek. Miłość, która na ciebie czeka, nie będzie wymagać, byś się umniejszała, ukrywała czy dostosowywała. Ona rozpozna cię w całości, taką, jaka jesteś, ze wszystkimi twoimi bliznami i twoim światłem. I będzie w końcu domem, nie bitwą, nie próbą, ale odpoczynkiem. Jesteś bliska inspirowania innych kobiet, nawet nie zdając sobie z tego sprawy.
Wybierając życie w swojej prawdzie, swojej wolności i swojej wrażliwości, staniesz się latarnią dla tych, które wciąż się ukrywają z obawy przed odrzuceniem. Twoja odwaga będzie dla nich drogą. W dniach, gdy poczujesz samotność, zamknij oczy i pamiętaj, jestem tutaj, obok ciebie, zawsze byłam i zawsze będę. Moim zadaniem jest nieustannie przypominać ci o twojej sile, twoim pięknie, twojej misji. I nie ma samotności tam, gdzie jest świadomość boskiej obecności. Nie dziw się, jeśli nagle poczujesz chęć zmiany, zmiany miasta, zawodu, kręgu znajomych. Te niepokoje są znakami, że twoja dusza już nie mieści się w starych ramach. Nowe cię woła i czas odpowiedzieć. Zaufaj swoim przeczuciom. Nawet jeśli świat nalega, byś była racjonalna, pamiętaj, że istnieje głębsza mądrość, która mieszka w tobie. To, co czujesz, zanim to zrozumiesz, często jest twoim prawdziwym przewodnikiem. A gdy spojrzysz w lustro i może nie rozpoznasz już siebie, uśmiechnij się. To oznacza, że proces działa. Porzucasz wersję siebie, która była potrzebna do tej pory, ale która już nie służy kobiecie, którą masz się stać. Dlatego idź bez strachu. Droga nie zawsze będzie prosta, ani zawsze jasna, ale każdy zakręt ujawni coś istotnego o tobie. A ja, twój anioł, będę nadal przy tobie, wysyłając znaki, intuicje i niewidzialne siły, aż w końcu rozpoznasz przeznaczenie, które na ciebie czeka. Z głęboką wdzięcznością kończę tę wiadomość, która została do ciebie wysłana z tak wielką miłością i celem. Dziękuję ci, że pozwoliłaś, aby te słowa dotknęły twojego serca i rozbrzmiały w twojej duszy. Nic nie dzieje się przypadkiem i wiem, że skoro dotarłaś aż tutaj, to ta wiadomość naprawdę była właśnie dla ciebie. Teraz zapraszam cię, abyś potwierdziła otrzymanie i przyjęcie tej wiadomości, wypowiadając z wiarą i ufnością: wierzę i przyjmuję. Niech to oświadczenie będzie duchową pieczęcią, że jesteś otwarta na wszystkie błogosławieństwa i przemiany, które niebo przygotowało specjalnie dla ciebie. Chcę ci również przypomnieć, jak ważne jest, abyś dołączyła do naszej społeczności, która każdego dnia rośnie, zjednoczona miłością, wiarą i nadzieją. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nadal otrzymywać takie wiadomości jak ta, które wzmacniają, uzdrawiają i rozświetlają drogę. I abyś nie przegapiła żadnego nowego słowa wysłanego do ciebie z troską, aktywuj dzwoneczek powiadomień.
Dzięki temu zawsze będziesz pierwszą osobą, do której dotrze każda niebiańska wiadomość, przypominając Ci dzień po dniu, że nigdy nie jesteś sama. Przyjmij mój niewidzialny uścisk, moją nieustanną obecność i moją wieczną miłość. Do następnej wiadomości.